Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Pack and Play. Ze mną jest tym razem Vibe, także siemanko.
Cześć, witaj.
Oczywiście jest to pierwszy mecz, mecz rewanżowy macie u Vibe, także pod spodem link w opisie. Dzisiaj otwieramy paczki za sto pięćdziesiąt FIFA Points, siedem takich paczek, budujemy składy, gramy mecz i kto przegra, quickselluje, proste zasady Vibe. Yy, przegrasz czy wygrasz?
Zobaczymy, jakiego będę miał farta i w meczu, i w paczkach.
Otwieraj pierwszą, dawaj tu jakąś legendę.
<laughs> Dobra, otwieram. Mam Di Marię, kogo tam masz?
Co byś zrobił, jakbyś legendę trafił?
Nie wiem, no, no nie wiem. Nie wiem, czy mi się cieszy, czy mi skakał. Kurde, to tak, trafiłem zawodnika, którego sobie przed chwilą kupiłem właściwie do składu, ale to szczegół. Bardzo dobry zawodnik przynajmniej, wiem.
Ja sobie ciebie tutaj tylko podgłośnię troszkę.
Mam napastnika, jest. <laughs> No, mam napastnika, jeszcze tylko bramkarz by się przydał i będzie wspaniale, naprawdę.
Masz napastnika? Dobra, co ja tu mam ciekawego? O, o. Tak, druga paczka?
Lecimy.
Ja kogoś lepszego teraz bym chciał trafić, żeby było kogo grać, naprawdę.
Druga paczka. U mnie była świecąca karta.
Flara taka średnia.
Bramkarz, jest, jest bramkarz, naprawdę, jest dobrze. O, nawet grał w Realu Madryt kiedyś, powiem ci.
Nawet co?
Nawet grał kiedyś w Realu Madryt, ten bramkarz.
O proszę, a ja mam tutaj... Hmm, bramkarza nie mam, co jest najgorsze, ale dwóch fajnych zawodników, nawet, no ten trzeci taki średni.
<laughs> To jest, ja tutaj czuję jakiś blef. O kurde, kto tu jest? Nie zauważyłem go, duplikat. <laughs>
Jaki typ?
Myślę, myślę, że dwadzieścia kafli, a ratingu nie ma takiego dobrego, możemy otwierać paczkę.
Dobra, trzecia paczka w takim razie przed nami.
Dokładnie, licz, zapisuj, która to już, żeby się nie pogubić. <laughs> O, nie świeci się.
Ale lipa, mój też nie.
Kurde, po raz kolejny prawy obrońca. Normalnie w tym odcinku chyba nie mam skład prawych obrońców, stary.
Jest bramkarz! I prawego obrońcę trafiłem też.
Ja trafiłem S P D, S P O, no i prawego obrońcę właśnie.
Tak, to jest czwarta.
Czwarta paczka, o tak.
Ale taka flara, żeby była taka fajna, no nie, no bez przesady.
No, żeby... No u mnie się nie świeci nawet karta.
Non-rare! Non-rary też u mnie. No bez przesady.
To jest przykre.
O, ale cztery karty w jednej paczce.
No u mnie też cztery karty, powiem ci. <laughs> I teraz faza znowu na lewych pomocników. Dwóch lewych pomocników. No.
Nie ma żadnego blefu, Vibe. Dobra, jestem gotów na, na, na piątą.
Ja też jestem gotów. Piątą, piątą, piątą paczkę.
Piąta paczucha.
Piąta paczucha i tutaj walkout inform.
Flary. No nie, no znowu non-rare.
Jest, świeci się. S P O. Uuu, u, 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 u.
Ja znów mam non-rary i mam jeszcze silvera trzeciego do kompletu.
Wow, stary, ile zawodników. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Całą pomoc mi teraz wysypało. Pięciu zawodników. No takie...
Dobra, dawaj tą szóstą.
Dobra, szósta już, bo wiesz, paczki mnie polubiły i zaczęły dawać dużo zawodników do mnie. Okej, ale szósta.
Stary, nie, nie, to jest, to jest ustawione, przecież to jest, to jest niemożliwe znowu non-rarów.
Świeci się! O! O! Juventus! Z Juventusu karta, powiem ci.
Aj,
O kurde, jaki szybki napastnik. O, no Lachu może być ciekawy, powiem ci.
Ale mam lipne karty, to jest masakra, stary. Tak, ja liczę na jakiegoś napastnika, bo jak nie trafię nikogo dobrego...
Lecimy.
No nie, nie, to jest kolejne...
Świeci się, tak, świeci się. O, znowu Fran... O kurde!
Non-rare paczka.
Ej, stary, po raz, stary, po raz kolejny zarąbisty młody zawodnik.
Znów, znów silver. No dobra, słuchajcie, ja teraz z tych kart, które widzicie i Vibe tak samo u siebie musimy zbudować składy, widzimy się za chwilę. Ale nie wiem, jak to będzie wyglądało, zobaczymy, ile zgrania uda się wyciągnąć.
No, będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze.
Okej, słuchajcie, jestem gotów, mam czterdzieści dwa zgrania, ty Vibe ile masz? osiemdziesiąt sześć?
osiemdziesiąt sześć zgrania mam, tak.
osiemdziesiąt sześć zgrania na pack and play, jeszcze sto procent chyba mi się nie zdarzyło nigdy. Więc naprawdę, no nie mam pytań. Idę w takim razie zaprosić Vibe do meczu i gramy.
Zaraz przekonasz się, jaki skład tutaj mi się trafił.
A, o, ja mogę patriotycznie. Ha.
Możesz, ale dawaj, Hiszpania, Polska, czerwone na czerwone.
Tak, wszystko będzie widać, Vibe. Dobra, ja zagram w te Polski.
Dobra, dawaj ten, no.
Yy, ale fajne masz te stroje, koszulka mi się podoba w ogóle.
To jest New York City.
No tak, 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 widzę.
Dobra. Etihad Airways.
Pokaż mi, pokaż mi twój skład, człowieku.
Chcesz zobaczyć, to masz. Popatrz się na składzik. Proszę bardzo.
Co?
<laughs>
Jak ich połączył w ogóle? Jak ty ich trafiłeś, człowieku? Jeszcze brakuje tylko, żeby Rashford miał zgranie.
Ładny, w ogóle tam u góry tak ładnie, nie? No, no, no. Rashford, Dembele, tam ten napastnik z Francji, z lewej strony Francuz Moutinho.
O lol.
Na bramce mam... W ogóle fajnie się zgrała obrona z bramkarzem.
Widziałeś mój skład?
Widziałem.
Ludzie, jak ja tutaj dostanę z pięć zero, to się naprawdę nie zdziwcie, bo to może być tragedia.
<laughs> Właśnie... A jak mnie coś zje tutaj jakieś kurde handicapy i tak dalej. O, patrz, faul od razu. No nie! Nie mów, że to jest faul od razu. I, i... Dobra, wstawaj, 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 tam wstawaj, Jasiek.
Kontuzja, giń!
Nie, wstał, biega, rozbiega. No.
Pisał komentarz. Eee, Lachu mówi, że skilla nie kupisz, a sam kupujesz...
Wow, ale...
No nie! jeden zero, czwarta minuta, Rashford, co za wybicie! Come on!
Dobrze, dobrze, dobrze sobie z tym poradziłeś. Szczerze powiem, że wybicie było piękne i kogo tam możesz za to winić?
Ale jak myślisz, jak myślisz, chciałem tu wybić, tak? <laughs> Nie, chciałem wybijać przed siebie, kurde, uwielbiam grać bez zgrania w tej Fifie, no.
No jasne, że chciałeś. Ja, ja przecież widziałem, że chcesz to wybić.
Dlatego w pack and play teraz jest tak cholernie ważne, co trafisz. Wcześniej można było trafić sobie takich Januszów. O, super. Wcześniej można było trafić, trafić Januszów, ale i tak się grało nimi jakoś, nie?
To jest właśnie efekt zgrania.
A teraz jest... No kto lepiej trafi, to praktycznie już ma wygrane. No nie, no stary, ja nie mogę piłki podać.
Jak wskoczył. <laughs> Dobra, teraz mi wziąłeś, bo sobie Rashford nie przyjął piłki dobrze. Ajajajaj.
Dobra, na spokojnie, panowie, to jest jeszcze do wygrania. Przynajmniej tak pomyślcie. O, pięknie, spalony.
No teraz, teraz mi wypuścił.
Kurde, spalony, spalony.
Spalony czy nie? Dobra, okej, chill.
A szkoda, szkoda, ładna piłeczka poszła.
Po, podruba Carrasco zgarnia piłkę.
Podruba Carrasco. <laughs> Zamiennik. <laughs>
Lachu już tam, o! Carrasco! O, to nie ten. Jakby się tak wyświetlało nazwisko jak w FIFA trzynaście. <laughs>
That troll. Tam pamiętam Rolando jak trollował, trollo, trollował, kurde, co ja mówię.
Tak. Wszyscy się na to nabierali i tak, no nie, ale tam jak trafiałeś Ronaldo, to wyskoczyło ci jeszcze z Cristiano, no nie?
Tak, no ale co z tego? I tak pierwsze reagujesz, że to jest...
No.
Ro... To tak samo jak w tej Fifie, jak trafiasz na tego, na niego.
Tak, Portugalia, na przykład lewy pomocnik nawet, no.
Tak, jak trafiłem na niego, to stary mało z krzesła nie spadłem, a przecież to jest wiadome, że powinno być flary, nie?
No.
E, aczkolwiek w tej Fifie dwa razy trafiłem tego, Di Marię.
O. To ja widziałem, ja raz biłem na live, akurat ty otwierasz paczkę i...
Także...
O, o, o.
A sam pewnie pomyślałeś, że to jest ten...
Tak, ja myślałem, nie, no trafił Messiego, po, pozamiatał, no nie patrzę się Di Maria i taka beka potem.
Gol.
Nie.
O, pierwszy strzał! Oddałem strzał na bramkę, człowieku.
No to, to jest, ja bym to zapisał w C V. <laughs> W ogóle w tej FIFA kontry całkiem, całkiem, całkiem niezłe są.
Pa, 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 pa.
Ale jest jeden, jeden na pięciu.
Sam patrz jak to wygląda. Faul.
Nie.
Nie. Ilu ich tam było, człowieku? <laughs>
Mistrz, mistrzowie wracania się, no nie? To...
Co to było jak na W F-ie, stary, jak bierzesz piłkę, bo grasz z takimi łajzami i musisz sobie...
No, no, no. Sam, no nie? O, czy to była siata?
Mhm. Chcesz jeszcze jedną?
Kurde, to jest... Nie.
<laughs>
Ale szybki ty. O, jak panie sędzio, to było tak... No, no, żółta kartka, dokładnie.
Oj, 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 oj. Nic nie było, nic nie było. Czysty faul.
Nie, nie.
O, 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 o.
Tylko że tutaj nikogo nie ma, żeby się cofnął pod tą. Jaki rykoszet! Rykoszet!
Kalma, kalma, synu. Nie chciałem tak oczywiście, ale pięknie. <laughs> Jak wpadła.
Pomo- podziękuj mi za tą bramkę, bo pomogło, pomogło. Patrz, po kim to poszło?
<laughs>
Od, od twarzy jeszcze mu się odbiło to.
Jak w ryj dostał.
Dwudziestka. I w ogóle masz bramkę.
Ty to widziałeś później. U mnie w twarz dostał pierwszy, bo ty mówisz, że od twarzy, a u mnie już się odbiło wtedy.
Jak później? No ja miałem taką kamerę jakby z, z za twojej bramki, o.
A, to dlatego. Co goś rozkminia.
O! <laughs> Rozkminiłem!
Jak mu weszło? Jak mu weszło? Który to był?
Moutinho, specjalnie. Moutinho był najpierw na strzał i go zmieniłem, żeby do tego dobiegał, bo przecież on nie mógł tego podrzucać.
Jak podrzucił?
Patrz.
Dawaj Mati na woleja, patrz jak weszło.
Pięknie. No Mati tutaj z Sebą rozegrali, powiem ci.
O kurde, jaki gol. João Moutinho.
Moutinho. Moutinho.
Kurde.
Moutinho.
Ciężko jest go zatrzymać, to jest gol.
I bramka? Jest!
trzy jeden.
Rashford. No co mi tam się nie dajesz cieszyć?
O.
Pięknie.
Stary, no wytrzymywałem ile tylko byłem w stanie.
Ale to wiesz, otworzyłeś się już, no i, no i Rashford zapakował. Di, o tak, Di Alessandro.
No i popatrz, a jedynie nim mogę coś ugrać w tym składzie, ale ciężko jest tak.
Dobrze. I teraz taka żyłka będzie, nie?
No chyba tak.
Ładnie. O! Stary.
Nie?
<laughs> Patrzył się jeszcze na to, nie!
Patrzę się, ja myślałem, że ej, czemu on ci tego nie wybija?
cztery jeden. Ja pierdzielę. Jak to jest możliwe?
Zobaczmy to w powtórce jeszcze raz, bo to jest naprawdę warte oglądnięcia.
Patrz, a ja tutaj wiesz, w ogóle wiesz co jest najlepsze, że ja odpuściłem wychodzenie bramkarzem.
Ja myślałem, że po prostu ty chcesz mnie wyczekać i że jak lubnę, to się cofniesz i złapiesz. Wiesz.
No ale ja tak chciałem. Tylko że on się już nie cofnął. I koniec meczu cztery do jednego, naprawdę tragedia, nie polecam nikomu grania bez zgrania.
Dobra, nice. To było dobre, nie polecam nikomu grania bez zgrania.
Ale to jest masakra, to jest po prostu masakra, tak się gra do dupy, nic się nie klei wtedy. Man of the match kto? Rashford, no trzy bramki, także.
No Rashford, no zabiera piłeczkę, także no to dziesięć zero ma ocenę. Moutinho dziewięć cztery.
No cóż, u mnie ma dziewięć sześć.
No, to jest typowa FIFA. Inne oceny u kogo innego. Najbardziej mi się podobał gol Moutinho, tak szczerze powiedziawszy, no bo był ładny.
O, też dobrze grał, no i Ndiaye, dobrze.
No osiem sześć, kozak.
U mnie osiem jeden. <laughs>
Zaniż, specjalnie zaniża ocenę moich zawodników, żeby nie było.
Nie, serio, no widać. Dobra, słuchajcie, widzimy się w rewanżu Vibe. Mam nadzieję, że trafię lepsze karty i że uda się to wygrać. Także dzięki za odcinek, jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Do następnego, na razie i piona.
Piona, cześć!